Obraz wydał mu się nieco zmieniony. Wyraz twarzy był inny. Można by powiedzieć, że w ustach czaił się rys okrucieństwa. Było to niewątpliwie zdumiewające. Dziwny wyraz, który ujrzał w twarzy na portrecie, pozostał, a nawet wzmocnił się jeszcze. Drgające, jaskrawe światło słoneczne ukazywało mu linię okrucieństwa wokół ust, tak wyraźnie, jakby spoglądał po jakimś strasznym czynie w zwierciadło. Zadrżał i biorąc ze stołu owalne lusterko podtrzymywane przez figurki kupidynów z kości słoniowej, jeden z wielu podarków lorda Henryka, zajrzał w jego gładką taflę. Czerwonych jego warg nie skrzywiła taka linia. Co to mogło znaczyć? Nie widać było na nim śladów jakichkolwiek zmian technicznych, a jednak bez wątpienia wyraz twarzy uległ zmianie. Nie było złudzenie. Fakt był straszliwie wyraźny. Nagle błysnęły mu słowa, które w dniu ukończenia obrazu wypowiedział w pracowni Bazyliego Harwarda. Wygłosił szalone życzenie, aby on sam pozostał młody, a obraz zestarzał się, aby własna jego uroda nie zwiędła, a twarz na płótnie nosiła brzemię jego namiętności i grzechów, aby wymalowane oblicze skaziły bruzdy cierpienia i myśli. On zaś zachował delikatny kwiat i wdzięk młodości, które dopiero co sobie uświadomił. Czyżby się jego pragnienie ziściło? To przecież niemożliwe. Sama myśl o tym była potworna, jednak obraz wisiał przed nim, a wokół ust widniał rys okrucieństwa. Zresztą kobiety nadają się bardziej do cierpienia niż mężczyźni. Lord Henryk powiedział mu to, a Lord Henryk zna kobiety. Dlaczego ma się przejmować Sybillą Vane? Była teraz dla niego niczym. Ale obraz nauczył go kochać swoją urodę. Czyżby go chciał nauczyć gardzić swą duszą? A jednak patrzył na niego piękne skażone twarz. A jednak patrzył na niego piękną, skażoną twarzą z okrutnym uśmiechem. Był już zmieniony i będzie się zmieniał nadal. Złoto jego uwiędnie i zszarzeje. Jego róże białe i czerwone umrą. Za każdy grzech, który popełni, piękność jego skazi plama. Ale on nie będzie grzeszył. Obraz ten, zmieniony czy niezmieniony, będzie dlań widokiem, symbolem sumienia. Musi się oprzeć pokusie rzeczy niemożliwych. Powróci do Sybilli Vane, naprawi wszystko, ożeni się z nią, spróbuje pokochać ją znowu. Tak, to było jego obowiązkiem. Ona cierpiała pewnie więcej od niego. No shit, Sherlock, biedne dziecko. Był wobec niej samolubny i okrutny. Urok, który wywarła na niego, powróci. Będą szczęśliwi z sobą. Przy niej życie jego będzie piękne i czyste. No i na tym się mniej więcej kończy rozdział. I teraz słowo komentarza. Dużo, dużo bardzo czytałem. Teraz komentarz. Zacznijmy od tego, że Dorian okazał się być zimnym draniem. Mówi o tym, jak kocha ją, kocha, że jest fantastyczna. Ta miłość trochę przypomina mi miłość z Romeo i Julii, taką czysto erotyczną, czyli eros. Czyli taką, no, szczeniacką, gównianą miłość, płytką. I jak tylko jego obiekt wielkiej miłości okazuje się, że nie gra tak dobrze, jak grał do tej pory, to nagle zachowuje się wobec niej jak jakiś okropny potwór.